Parodiola, parodiola.
Ale drodzy Państwo, cieszymy się, że, e, że jest Państwa dużo i cieszymy się, że są nowe osoby. Przyszły nowe osoby na Parodiolę, to nas bardzo cieszy.
No. No na przykład to ta, o, patrz.
Co ta?
No nowa.
Która?
To ta, o.
Ale która?
No ta o.
Co ty? Mądra jesteś, palcami pokazujesz. Potem powiedzą, że Białystok to wieś.
No.
Ta czarna?
No czarna, no.
Pa, sama nie przyszła.
No.
Z koleżanką.
No.
A ta też ma koleżankę. I ta ma koleżankę. Patrz. One cztery. Same. Nas dwóch.
Dwóch.
To co, Piotruś?
Moim zdaniem to trzeba lecieć.
No dziewczyny, to lecimy.
Mhm.
Gdzie ci mężczyźni prawdziwi tacy? Mm, orły, sokoły, herosy. Gdzie ci mężczyźni na miarę czasu?
Stop homofobii. Projekt dofinansowany ze środków Unii Europejskiej, Kapitał Ludzki, Rozwój Ściany Wschodniej. Znane Ryje, zapraszamy!